Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z S R R kontra P R L na rok osiemdziesiąty pierwszy. Proszę Państwa, e, najbardziej klarowna i najbardziej oczywista, e, sytuacja, jaka wtedy była, mm, e, na tej scenie geopolitycznej Polski, to była najbardziej klarowna właśnie na wschodzie. Tu było wszystko jasne, nikogo nic nie dziwiło. Proszę Państwa, mm, o ile tutaj, jak wspomniałem, e, N R D, Czechosłowacja, e, no, były różne animozje, róż-, różne, różne frakcje, to tutaj na wschodzie Polski w zasadzie wszystko było jasne. Proszę Państwa, mm, jak wyglądała mniej więcej sytuacja na rok osiemdziesiąty pierwszy? Jak wiemy, ja już wspomniałem w swoich filmach poprzednich, e, tak zaniżając kwoty osobowe, mm, stanów liczebnych wojsk, to N R D wspólnie z Rosjanami, z Sowietami, to było, e, na początek, to było, ja mówimy o tylko i wyłącznie o pierwszej fazie uderzenia, e, na Polskę. E, to tylko na początek dysponował trzystoma tysiącami ludźmi. Czechosłowacja również, e, wspólnie z ruskimi trzysta tysięcy. Natomiast na wschodzie już, e, proszę Państwa, z tego co wiadomo, mm, Rosjanie zmobilizowali już na początek grudnia od miliona siedmiuset tysięcy do dwóch milionów. To wszystko się działo tutaj w transporterach. Warunki straszne. Straszne, jak, jak opowiadają tutaj, e, żołnierze, którzy służyli, również oficerowie. Mm, totalny, za długo po prostu było tak, taki ogrom, taka masa wojska. Nie było kwater, namioty były bardzo złej jakości, to są wspomnienia szczególnie właśnie żołnierzy. Słuchajcie, za czasów w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym nie istniało coś takiego jak Litwa, Łotwa, Estonia, to w ogóle tego typu państwa nie, nie istniały. No to dzisiaj się mówi, że, że okej, niech sobie są, natomiast Białoruś, Białoruś w ogóle nie istniała w mentalności wschodniej jako jakiś niezależny twór społeczny, państwowy. Białoruś to, to byli, uważani byli zarówno przez ruskich, jak i przez świat za Rosjan. To dzisiaj jest Białoruś, dzisiaj mają już swoje tradycje narodowe, ale wówczas nie. Ale to nie o tym. Mówimy tutaj o wojsku. I słuchajcie, na Białorusi, tak jak ja to pamiętam z tamtych czasów, hmm, oczywiście nie z osiemdziesiątego pierwszego, tylko później ze wspomnień ludźmi, których się spotkałem. E, to jak to wyglądało? Na Białorusi to były rozjechane, tutaj również na Ukrainie, to były porozjeżdżane pola, drogi, wszystko do tak zwanych magazynów, bo sklepy tam się nazywają magazyny. Oczyścili wszystko. No oczywiście wody tam kompletnie nie doświadczyłeś, ludzie nie, nie nadążali z zrobieniem bimbru, no bo żołnierzowi tłumacz pomimo zakazu, no i tak gorzałe znajdzie.
Także ludzie cierpieli bardzo, ponieważ łomot silników spalinowych, które były niewyłączane. Proszę Państwa, już od połowy listopada tutaj na tym obszarze w B W P, te wozy bojowe, które są teraz na Ukrainie, jak ktoś chce zobaczyć, to bardzo podobne jest. To, to, to prawie niewielka różnica jest od tych z lat osiemdziesiątych. Tam silników się nie wyłączało, zresztą jak opowiadają ci różni w wspomnieniach. To tylko do, do cysterny do, dowoziły po prostu paliwo, a silniki w ogóle nie były wyłączane. Jak chciałeś przespać się, to z-, zakładałeś hełmofon, łomot nies-, niesamowity i po prostu skuliłeś się w tym B W P, ale przynajmniej było ciepło. Oni je stawiali na polach, żeby po prostu był przeciąg, przewiew, żeby się po prostu nie udusić od spalin. I taka masa żołnierzy po prostu koczowała. Koczowała. Niektórzy już byli wściekli, tak samo wiadomo, morale było bardzo słabe. Nie ze względu na to, że nie ma interwencji, nie ma ataku tu na Polskę, tylko dlatego, że jest brak ataku. Brak decyzji, wszystko czekało, że już mówię, kiedy zaatakujemy, już zbliża się zima, <clears throat> marzniemy. Natomiast yy, cisza i nie ma ataku. I teraz słuchajcie, jak to wyglądało. Te milion siedemset, prawie dwa miliony żołnierzy było tutaj rozmieszczonych. Kaliningrad, zobaczcie, jak byliśmy okrążeni. Tutaj, wszędzie, tu, tu, tu nie, wszędzie, tu, tu nie, nie było szans. Po prostu wszystkie mosty, wszystkie przejścia, wszystko z każdej kierunku, to po tej całej linii od Kaliningradu wzdłuż byliśmy okrążeni. Zobaczcie, w jakiej sytuacji byliśmy. Tutaj Czechosłowacja okrążeni, Enerdówek okrążeni. Praktycznie <laughs> zostało nam tylko wpław do Szwecji. I też flota, jeszcze wtedy flota bałtycka Układu Warszawskiego była tak silna, że praktycznie nikt tu by się nie przedostał. Nie było takiej opcji. Także zobaczcie, byliśmy w takim stalowym uścisku państw komunistycznych, a jeszcze dodajmy do tego jeszcze Węgry, Rumunię, Biało-, te, Bułgarię i tak dalej, i tak dalej, które były <clears throat> w obwodach. Też już pod bronią, czyli w pierwszej fazie ataku na Polskę brałoby udział, gdyby, gdyby do tego doszło, gdyby pozwolił nasz generał Wojciech Jaruzelski na pomoc, bratnią pomoc, no to w pierwszej fazie weszłoby do Polski dwa i pół miliona żołnierzy, dwa miliony sześćset praktycznie. Pamiętajmy, że w Enerdówku dwieście tysięcy spokojnie czekało w obwodzie, tutaj też dwieście tysięcy, jak nie więcej, bo tutaj jeszcze siły by szły z Rumunii, z Bułgarii, około, liczy się siedemset tysięcy by w obwodzie. Nie wiem, czy by w ogóle doszli, bądź czy by wystarczyło dla nich miejsca w ogóle tutaj.
Tak, <laughs> ja już tak to nawet ujmuję. No i oczywiście obwód ruski stanowił taki, że tu było dwa miliony na początek i milion w obwodzie, który po prostu w ciągu kilku dni był w stanie dotrzeć do granic Polski. Także, także w takiej byliśmy sytuacji. Wyobrażacie sobie? Kto był nawi-, ale pomyślmy teraz, kto był największym wrogiem wtedy w osiemdziesiątym pierwszym naszego narodu? No to ja wam pokażę, kto był największym wrogiem. O, taka organizacja pod tym, pod tym, to, tą nazwą to był największy wróg. Oni dysponowali kilkoma strzelbami, pistoletami, różnymi tam akcjami i uważali, że podpalą ten kraj. I ten, to zrobią to samo, co zrobili przy pierwszego, mm, e, pierwszego lipca czterdziestego pierwszego, czterdziestego czwartego z Warszawą. I kraj spłonie. Ta organizacja, e, po prostu tam szli ludzie, którzy wiadomo, o najgorszej mentalności, no ale cóż, tak to już jest. E, tego typu organizacje zawsze przyciągają najgorszy element społeczny. No i oni chcieli, chcieli tą, ten kraj, tutaj mi się wyświetlają dzisiejsi, ale to oni chcieli wtedy podpalić ten kraj. I to była, to była ta, ta organizacja, jeszcze była wrogiem wewnętrznym. Czyli zobaczcie, nie dość, że nam zagrażali tutaj ze wszystkich stron, to jeszcze mieliśmy wroga wewnętrznego. Czyli wyobraźcie sobie, w jakiej sytuacji e, znajdował się nasz generał Wojciech Jaruzelski. Druga rzecz, proszę Państwa, <clears throat> no czym dysponowaliśmy my? Dysponowaliśmy około pięćset tysięcy, mówi się siedemset tysięcy czynnego wojska, czyli mówimy tutaj o wojsku zawodowym i poborowym w czynnej służbie. W porywach, gdyby był czas, byliśmy w stanie zmobilizować około półtora miliona żołnierzy rezerwy w sumie, w sumie, czyli około siedemset tysięcy rezerwistów. Jednak fakty są takie, że nie byłoby czasu na żadną tam mobilizację. Z chwilą uderzenia tutaj z tych, ze wszystkich stron, tu nie ma północ, z każdej strony, czasu na żadną mobilizację by tu nie było. Także tak to się przedstawia. No i tak jak mówię, wrócę jeszcze do tego, do tej flanki właśnie wschodniej. Morale bardzo kiepskie. Żołnierze, kiedy no, zaistniał ten trzynastego grudnia, kiedy generał Wojciech Jaruzelski ogłosił <clears throat> stan wojenny i wyprowadził wszystko z koszar. Jak wiemy, wszystko było w szoku.
Ale też wielka ulga była tutaj, jak ze wspomnień tych. O ile tu nie było ulgi w Czechach i w Niemczech, to tu była wielka ulga, że jednak w końcu coś się dzieje, w końcu, w końcu coś albo w te, albo we w te. Ludzie już mieli tego dość. Po prostu ci żołnierze byli przemarznięci, mieli dość i albo, albo uderzamy, albo wracamy do koszar. I powiem szczerze, że naj, najwcześniej, z tego co wiadomo, najpóźniej wrócili do koszar Czesi. Yy, najwcześniej rozwiązano te jednostki polowe, wracały do koszar właśnie z flanki wschodniej. Już w styczniu wracali do koszar i tak dalej. Stąd. No i teraz, teraz słuchajcie, no wracam jeszcze do naszego generała. No generał wiedział, że musi wyprowadzić wszystko, co tylko się rusza, co tylko się da <clears throat> wykulać z jednostek. To znaczy, o co chodzi? Proszę Państwa, jednostki były opróżniane z wszystkiego sprzętu. Jeżeli na trzy samochody jeden był sprawny, a dwa były niesprawne, to przynajmniej robiono, podpinano hol, żeby wyjechał nawet ten niesprawny. Także mówi się, że wyprowadził żołnierzy. Jaruzelski wyprowadził z koszar nie tylko żołnierzy w obronę, w obronie ojczyzny, ale wyprowadził też cały sprzęt. Maksy, wszystkie czołgi, wszystko było w polu, wszystko było w polach, wszystko było pozabezpieczane, wszystko. Druga rzecz, proszę Państwa, mówi się o jakiejś tam akcji przeciwko narodowi. Nie, on uratował naród, ponieważ na przykład w komendach milicji były kałasznikowy. Zresztą do dzisiaj tak jest i tak powinno być. Jest to prawidłowa, prawidłowe zabezpieczenie komendy. Karabiny maszynowe na wyposażeniu policji powinny być i zawsze były. Na wszystkie patrole w Polsce wychodzili z karabinami, czyli z kałaszkami milicjanci, tam zomowcy, byli ormowcy, powołani tam i tak dalej. To jak, się, jak porozmawiacie sobie, z, jakbyście kiedyś chcieli spotkać takiego człowieka, to dzisiaj są osiemdziesięciolatkowie, proszę Państwa, to jest czterdzieści jeden lat. Ja sam sobie zastanawiam się, kurczę, jak to długo już, jak to już, jaki to szmat czasu płynął, a propaganda trwa. Ja nagrywam film o ostatnim sukcesie Z S R R, jaki odniósł przed, przed upadkiem komuny. Ale to będzie inny film. Natomiast <clears throat> wszystkie patrole odbywały się z pustymi magazynkami. O ile broń krótka, mieli milicjanci amunicję, to wszystkie patrole w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach odbywały się z pustymi magazynkami. Ludzie widzieli żołnierzy. Druga rzecz, <clears throat> tego do końca nie wiedzieli Ruscy. Ruscy nie, to, to, to była ta ściema. Ruscy kiedy dostawali raporty od swoich żołnierzy z koszar, bo tu było, tu było masa ruskich. Proszę Państwa, aha, widzicie, no widzicie, widzicie. I to jest to właśnie. Tu w Polsce stacjonowało, jak się przypuszcza, jeszcze około czterysta tysięcy ruskich.
Nie jest to liczba, wiecie, to jest zastanawiające, bo tego nie wiem dokładnie, czy dwieście czy czterysta tysięcy. Tu w Polsce, bo widzicie, zapomniałem jeszcze o tych, o tych, którzy tutaj na terenie Polski stacjonowali. To, to, to widzicie, ja tutaj ująłem N R D W, Czechosłowację, Rosję, a nie ująłem tych w Polsce. Także, także widzicie, prawie trzy miliony. Jakbyśmy doliczyli teraz tych, tych również tu w Polsce, to prawie trzy miliony. Wiecie, to nieważne jest, sto tysięcy w te czy we w te, to, to nie ma znaczenia w, te, w tamtym układzie. Ale tak jak wspominam właśnie, że <clears throat> co do milicji właśnie, że yy, ta milicja i tak dalej, nawet żołnierze, nawet mało tego, powiem, nie tylko milicja, żołnierze służby zasadniczej również pełnili służbę z pustymi magazynkami. To wam powiedzą wszystko, te filmy, które się kręci po osiemdziesiątym piątym, te głupawki takie, jakie tam, że tam jakieś były celowania do, ze zbecją, to bzde, bzdety są w ogóle, ale to są dla hołoty kręcone filmiki, <clears throat> a nie dla ludzi inteligentnych. Natomiast, tak jak mówię, również wojsko, wszystko to i do czego zmierzam? Proszę Państwa, <clears throat> w jakiej sytuacji znajdował się właśnie nasz generał Wojciech Jaruzelski wobec tak przeważających sił i będąc de facto w okrążeniu? No jest to coś niesamowitego. Po prostu będąc w okrążeniu, przewaga liczebna cztery do jednego na dzień dobry, tak mówimy na dzień dobry, no trzy do jednego, cztery do jednego na dzień dobry, gdzie my nie, nie bylibyśmy w stanie uzyskać żadnych rezerw, natomiast dookoła wszyscy mogli to zrobić. No i przewaga również w sprzęcie, we wszystkim. Także widzicie, w jakich warunkach działał generał Wojciech Jaruzelski. Oczywiście <clears throat> ktoś mówi jakieś tam wsparcie. No wsparcie to było takie, ja wam powiem, jak nas wsparł Zachód. Nakręcę kolejny film, jak nas wsparł Zachód w związku z tym stanem wojennym. To by było na tyle. Także widzicie sobie, proszę, proszę sobie tak wyobrazić w sytuację, co masz zrobić, co masz zrobić. Masz wrogów zewnętrznych, masz wroga wewnętrznego i wszyscy chcą unicestwienia kraju. Zdajesz sobie sprawę, ta liczba siedemset tysięcy to jest taka delikatna liczba ofiar, jakie w tym kraju miały mieć. To jest, to jest taka wstępna liczba ofiar, można nawet powiedzieć. On o tym wiedział, że jeżeli, jeżeli dalej dopuści do interwencji Układu Warszaw-, tak zwanego Układu Warszawskiego, to liczba ofiar nie będzie tam siedem tysięcy sto osób, tylko będzie oscylowała na granicy nie mniejszej, jeśli siedemset tysięcy. I tutaj mówię o ofiarach ogólnie cywilnych, pomijam żołnierzy, bo żołnierze to praktycznie w pierwszej fazie to by od razu połowa, dwieście tysięcy to by od razu zginęło w pierwszej fazie. Po prostu zginęliby od ostrzału artyleryjskiego i w ogóle rakietowego.
Kto, no raczej, raczej Rosja nie przygotowywała się na atak nuklearny, ponieważ nie zależało jej na skażeniu terenu przede wszystkim. Tutaj nie, nie było opcji w tamtym czasie, jeszcze dodam, oj za długo gadam, yy, uderzenia nuklearnego. Yy, to samo, co dzisiaj mamy teraz na wschodzie, podobnie tu sytuacja była. Gwarancja była ze strony U S A i NATO, że można unicestwić Polskę i NATO nie, NATO nie tylko nie zareaguje, ale nawet daje przyzwolenie. Także nie wierzcie w te bajdy, że tam jakieś NATO, ktoś gdzieś tutaj by zrzucił jakiś worek granatów, tak jak to było w słynnym powstaniu, kiedy chodziło o unicestwienie Warszawy, kiedy pewna organizacja podziemna unicestwiła Warszawę, a teraz ma, ma właśnie, jeszcze do tego właśnie dojdę, że generał wiedział, do czego zdolna jest tak zwana, ta, tak zwana polska opozycja. Co zrobili z Warszawą i wiedział, że oni się nie cofną. Jeżeli chodzi o, jeszcze taki był słynny Jacek, to on jeszcze dwa lata, chyba w osiemdziesiątym trzecim jeszcze nawoływał do strzelania do robotników. Taki słynny Jacek od e, grochówki na, na, na ulicach. Słynne jego zupki za moich czasów były. I generał wiedział, że ci ludzie nie cofną się, przy tym jeszcze przy wsparciu właśnie e, tak zwanych duchownych, którzy mieli za paznokciami wiadomo co. Dobra. Także mamy sytuację wyjaśnioną. Ja nie wiem, czy ja tak myślę, tak, tak teraz ten film kręcę, to ja chyba na starym kanale ten film nakręciłem już podobnie, bo ja w sumie to powtarzam się. Dobra, na razie trzymajcie się, hej.